Wyrażenia drzewiaste. Po co mamy wyrażenia drzewiaste? Czy twój kod nie powinien mieć możliwości swojej własnej analizy oraz dynamicznej zmiany? Oczywiście, że tak. W C# masz na to aż trzy sposoby. Masz refleksję, masz kompilator Roslyn, który potrafi wygenerować jeszcze inny projekt z jeszcze innym kodem w C# i masz oczywiście wyrażenia drzewiaste, które potrafią wygenerować dynamicznie wyrażenie lambda, które potem można na przykład zapisać do pliku. Jest to bardzo zaawansowane zagadnienie i mam na ten temat aż dwa wpisy na swoim blogu, ale moim zdaniem jest warto Tobie pokazać to na żywo, więc jedziemy. Jeżeli ten kod jest dla Ciebie zbyt skomplikowany, to polecam swój filmik na temat delegat i delegat generycznych. Tutaj widzimy delegatę generyczną typu func, która przyjmuje dwa parametry typu liczby całkowitej oraz ma mi zwrócić liczbę całkowitą, o której możemy łatwo się przekonać w taki sposób, że to jest t-result. No i co? Wewnątrz tej delegaty zapisujemy sobie wyrażenie lambda, które przyjmuje mi dwa parametry oraz wynikiem tego wyrażenia lambda jest proste odejmowanie. No i potem, żeby wykonać tą delegatę generyczną, po prostu mieszam dwa parametry i będę miał wynik tego odejmowania, czyli liczbę 10. Teraz, co by się stało, gdyby te wyrażenie lambda umieścić w jeszcze inny typ, niekoniecznie w delegatę generyczną? Bo wyobraź sobie, że istnieje taki typ generyczny expression, który, jak się domyślasz, reprezentuje nam wyrażenie drzewiaste. Wewnątrz niego mówimy, że on reprezentuje mi delegatę generyczną typu func i tutaj przypisujemy sobie wyrażenie lambda. I co to mi daje? Daje mi to taką możliwość, że teraz mogę spojrzeć wewnątrz tego wyrażenia, na przykład przeanalizować jego ciało, mogę przeanalizować główną gałąź tego wyrażenia lambda, mogę oczywiście sprawdzić, czy mogę go zredukować, no i mogę oczywiście po modyfikacji swojego wyrażenia lambda, albo być może dynamicznego go utworzenia w taki sposób, mogę oczywiście go skompilować i wtedy go użyć albo zapisać do jakiejś delegaty. Tyle, jeśli chodzi o podstawy. Teraz zobaczmy, do czego to w ogóle służy. <laughs> Zobaczmy więc, jak możemy analizować nasze wyrażenie lambda. Mamy na przykład klasę osób, które przytrzymują mi nazwę oraz ich wiek. OK. Mam tutaj zapisane wyrażenie drzewiaste, które, jak widzisz, jest bardzo złożone. Wiem, że tylko pod koniec ma być zwrócony napis. I co? Przyjmują aż cztery parametry. I mam tutaj wykonanie metody toString, mam tutaj wykonanie metody toString oraz przypisanie sobie nazwy danej osoby. Można powiedzieć, że tutaj się dzieje po prostu jakaś głupota, ale pokazuję Ci, jak to wyrażenie lambda te utworzone jest dosyć złożone. I co? Mając to wyrażenie lambda, które jest zapisane do tej zmiennej, mogę na przykład skorzystać z parametrów i później te parametry w pętli for each sobie wyświetlić w konsoli. Więc zobaczmy, jak to wygląda. Odpalamy sobie tę aplikację konsolową. Raz, dwa, trzy, cztery i możemy zobaczyć, co nam się wyświetliło w konsoli. Mamy parametry x, y, z i b. Możemy sprawdzić, czy one są przekazywane jako referencja, a we właściwości body możemy sprawdzić ciało swojego całego wyrażenia lambda. Przy czym możesz zwrócić uwagę, że tutaj pojawiły nam się nawiasy, ponieważ kompilator chce zachować kolejność w ten sposób, chociaż tych nawiasów tutaj nie było.
Przechodzimy więc do następnego przykładu. Tym razem mamy wyrażenie lambda, które po prostu sumuje nam dwa parametry. Teraz pytanie, czy możemy sprawdzić, co jest po lewej stronie naszego wyrażenia, a co jest po prawej stronie naszego wyrażenia, czymś innym niż przy pomocy naszych oczów? Oczywiście, że tak, możemy napisać taki kod w C Sharpie. Więc całe nasze wyrażenie lambda przyrównujemy do banner expression i potem możemy właśnie sprawdzić, co jest po lewej i co jest po prawej stronie i wyświetlić to sobie w konsoli. Więc otwieram taki programik i zobaczmy, jaki mamy wynik. I jak widzisz, mam oczywiście nasze wyrażenie x plus y i wiem, że po lewej stronie znajduje się wyrażenie x, które jest typu add. Dlaczego? Ponieważ wewnątrz tego węzła prawdopodobnie są jeszcze inne podwęzła, gdzie jest parametr x i jest jeszcze operacja dodawania. Czyli po lewej stronie mam x plus, a po prawej stronie mam y, który jest typu liczby całkowitej. To jest prosty przykład analizy wyrażenia drzewiastego. Zobaczmy, co możemy jeszcze zrobić. Czy mogę sprawdzić w wyrażeniu lambda, jakie metody są wywołane po lewej stronie albo po prawej stronie? Oczywiście, że tak. Po prostu stosuję ten sam przykład, tylko tym razem lewą i prawą stronę sobie zrzutuję na klasę method call expression i dzięki temu mogę potem sprawdzić, jaka nazwa metody jest wywołana po lewej stronie i po prawej stronie i w tym przypadku powinna być to metoda toString. Więc zobaczmy ten przykład, uruchamiamy go i jak widzisz, mam informację, że po lewej stronie jest toString, mam oczywiście znowu tę operację dodawania, a po prawej stronie mamy znowu też metodę toString, która jest z typu system.string. Jeśli moje wyrażenie lambda jest bardziej złożone, to nadal oczywiście mogę przeanalizować całe te drzewo. Jak widzisz, tutaj mam dodawanie, tutaj mam dodawanie i tutaj mam dodawanie. I potem całe to wyrażenie swoje lambda mogę oczywiście porozbijać sobie, co jest po lewej stronie, co jest potem po lewej stronie tej lewej strony, a potem mogę sprawdzić, co po tej lewej stronie jest w dalszej jego gałęzi, tylko że po prawej. I tak mogę zobaczyć, jak te całe drzewo mi się rozrasta. I tylko jedyny jaki jest tutaj problem, że jak widzisz, tutaj zgaduję, jakiego typu są wyrażenia. A normalnie programując nie będę miał takiego luksusu. Skąd mogę wiedzieć, że po tej ostatniej lewej stronie jest wywołanie metody i to jeszcze będzie metody toString? No właśnie nie będę wiedział. Więc przejdźmy do następnego przykładu. Jak więc sprawdzić, co mamy w danym wyrażeniu lambda, nie zgadując? No musimy napisać taką metodę. Mam tutaj wyrażenie lambda, które jak widzisz jest bardzo złożone, bo przyjmuje ona liczbę całkowitą, przyjmuje tutaj stringi, przyjmuje ona tutaj moją klasę, która reprezentuje osobę i wiem, że ostatecznie ma mi zwrócić wartość logiczną. I co tutaj się dzieje? Mamy tutaj odejmowanie, mamy tutaj, że coś ma być większe albo mniejsze niż te wyrażenie, mam tutaj także użycie właściwości length, mam tutaj wyrażenie logiczne OR, czyli lub, i mam tutaj także sprawdzenie, czy wiek danej osoby jest większy bądź równy 26 lat. I te całe wyrażenie potem chciałbym sobie wyświetlić w konsoli. I żeby to zrobić, musiałbym napisać taką metodę, która będzie działała rekurencyjnie.
I w każdym wywołaniu tej metody będę sprawdzał sobie wyrażenie i jakiego ona jest typu. Jeżeli jest na przykład typu dodawania, jest tutaj and, to potem mogę wyświetlić odpowiedni case. W tym przypadku tylko uzupełniłem pewne swoje metody. Na przykład jeżeli jest odejmowanie, to tu wykonam sobie taki kodzik. Jak widzisz, jest to rekurencyjnie, czyli po tym wyrażeniu prawdopodobnie wiem, że są jeszcze dalej jakieś gałęzie, więc znowu wykonuję swoją metodę write expression. Na przykład jeśli chodzi o badanie typu, to także tutaj jest write expression. Jeśli chodzi o wykonanie metody, no to mogę właśnie zajrzeć jeszcze niżej do wykonania swojej metody. Mogę właśnie wyświetlić wszystkie jej argumenty. Mogę wyświetlić, jaki obiekt jest wykonywany w tej metodzie. Mogę na przykład sprawdzić dany warunek i ten warunek potem też zejść jeszcze niżej tego wyrażenia. Jeśli chodzi na przykład o stałą, no to sorry, poniżej, już niżej stałej nie mam nic głębiej żadnej gałęzi tego drzewa, więc nie mogę zejść jeszcze niżej. Przy invoke'u czy wywołaniu jakiejś metody mogę zejść oczywiście jeszcze niżej, mogę także wyświetlić jego argumenty. A jeśli chodzi o same wyrażenie lambda, no to wiadomo, że mogę wyświetlić, co jest po prawej stronie, co jest po lewej stronie, więc znowu moje wyrażenie musi zejść jeszcze niżej tej gałęzi. No i taki kod jest co prawda mało czytelny, ale w ten sposób mogę sobie wyświetlić całe drzewo tego wyrażenia. Czy można taki kod napisać lepiej? Oczywiście, że tak, bo .NET i C# oferuje Ci wzorzec projektowy Visitor, czyli wzorzec projektowy odwiedzającego. Jak to robisz? Po prostu dziedziczysz sobie po klasie Expression Visitor, tworzysz swoją własną klasę. Jak widzisz, w mojej klasie mam po prostu listę parametrów i tą listę parametrów uzyskam, gdy nadpiszę, przeciążę sobie metodę visit lambda i w tym momencie mogę sobie sprawdzić w tym nodzie wszystkie parametry w całym wyrażeniu lambda. Ok. A co by było, jakbym chciał na przykład sobie wyświetlić wszystkie operacje logiczne w danym wyrażeniu, które są? No to nie ma problemu, przeciążam sobie metodę visit binary, potem mogę sprawdzić, w jakim danym nodzie się znajduje. I jeżeli to jest operacja modulo, równa się, nie równa się, większe równe lub i albo lub or else, no to wtedy po prostu zwiększam liczbę tutaj o 1 i w ten sposób ten kodzik zwróci mi informację, jakie parametry ma dane wyrażenie drzewiaste oraz ile razy mam jakieś operacje logiczne wewnątrz tego wyrażenia. Więc odpalmy ten kodzik, który moim zdaniem jest dużo bardziej czytelniejszy niż moja metoda, która prawdopodobnie jest wadliwa i źle działa, bo nigdy nie wiesz, co się dzieje w twojej własnej rekurencji. Zresztą pomyśl sobie, musisz musiał czytać dokumentację, wnikać, co tu jest, a tutaj już masz no mniej więcej gotowca, który troszeczkę już trzyma cię za rączkę, jeżeli chciałbyś pisać taki kod. No to co? Mam informację, że mam parametry x, y, spoko i że liczba logicznych operacji równa się 3. Czy rzeczywiście tak jest? Możemy się zastanowić, że to jest jedna operacja, to jest druga operacja i to jest trzecia operacja, czyli rzeczywiście mam trzy operacje. Mogę nawet to sprawdzić, że rzeczywiście ten kod zadziałał poprawnie.
Zapewne zastanawiasz się, jakie jest produkcyjne zastosowanie wyrażeń drzewiastych. Spokojnie, zaraz do tego przejdziemy, bo wiem, że zapewne całe życie nie będziesz wyświetlał w konsoli strukturę tego drzewa. To był tylko taki przykład, takie demo, żebyś sobie uświadomił, jak to wygląda, jak to działa. Praktyczne zastosowanie pierwszy raz wyrażeń drzewiastych, jakie widziałem, to było pobranie metainformacji na temat danej właściwości z danej klasy. Taka właśnie metoda getPropertyInfo. Jak widzisz, mam tutaj klasę osoby i ona zawiera mi tutaj właściwość age. I chciałbym mieć metainformację na temat tej właściwości. Przykładowo, że czy ona zwraca mi liczbę całkowitą, czy może stringa. Chciałbym na przykład to sprawdzić. I mógłbym to zrobić poprzez analizę metainformacji tej właściwości. Tylko jak dynamicznie przekazać, że chcę operować właśnie na tej właściwości? I bez wyrażeń drzewiastych byłoby to trudne, wręcz niemożliwe. Alternatywnie w najlepszym przypadku byś musiał do takiej metody przekazywać stringa z nazwą właściwości, na której chcesz pobrać metainformację, co jest takie D. A tak mogę właśnie przekazać tutaj wyrażenie lambda i później to wyrażenie lambda, które jak widzisz tutaj jest, mogę je przeanalizować. Mogę najpierw je zrzutować sobie do member expression. Jeżeli rzutowanie mi nie zadziałało, to zapewne wyrażenie lambda jest zupełnie jakieś inne, no to sorry, wyrzucam wyjątek. Potem mogę z tego wyrażenia member expression pobrać właśnie właściwość i znowu je zrzutować do property info. Jeżeli rzutowanie mi nie wyszło, to znaczy, że znowu to wyrażenie lambda jest skopane, więc coś tu jest nie tak. A potem jeszcze mogę sprawdzić, czy ta dana właściwość, którą pobrałem, jest rzeczywiście od tej klasy, czy przypadkiem nie od jakiejś klasy bazowej. Bo jeżeli jest, to mogę wyrzucić kolejny wyjątek. I jeżeli te trzy warunki zostaną spełnione, no to mam metainformację na temat właściwości, w tym przypadku metainformację na temat właściwości age. I to było pierwsze praktyczne zastosowanie wyrażeń drzewiastym, jakie ja widziałem w swoim życiu programisty. Przechodzimy więc do dynamicznego tworzenia wyrażeń drzewiastych, gdzie czacha zaczyna nam dymić, gały zaczynają nam wychodzić, bo pamiętaj, że każde z tych wyrażeń można serializować i potem zapisać na przykład do pliku, do bazy danych, a jak zaraz się przekonasz, przy użyciu odpowiednich metod można dynamicznie potem wyrażenie zmodyfikować albo utworzyć od zera. Więc zobaczmy pierwszy przykład utworzenia wyrażenia drzewiastego, który nam wywoła daną delegatę. Mamy tutaj delegatę action. Jak pamiętasz, ta delegata niczego nie zwraca. Ona tylko przyjmuje jeden parametr i i ona ma wyświetlić w konsoli wynik potęgi tego parametru i. Spoko. Ok, teraz chcemy utworzyć wyrażenie drzewiaste, które mi wywoła tą delegatę z odpowiednim już parametrem stałą. Więc co? Skorzystam tutaj z swojej metody expression call, przekażę tutaj sobie stałą, jak ona ma się nazywać poprzez func target i stąd będę miał więc informację na temat i. Potem przekażę samą metodę, która ma mi się wywołać, czyli to. A potem do swojego wyrażenia method call expression przekażę jakąś stałą. I w tym przypadku będzie to liczba 3.
Później te wyrażenie method call expression umieszczam wewnątrz wyrażenia lambda, które, jak widzisz, jest typu delegaty action. I potem całe to dynamicznie utworzone wyrażenie drzewiaste kompiluję i mogę je wykonać. I w wyniku tego wykonania oczywiście zwróci mi się 9, no po 3 razy 3 to jest 9. I analogicznie mogę zrobić tak samo, tylko dla na przykład delegaty, która przyjmuje dwa parametry. Tylko, jak widzisz, tym razem jest mnożenie przez i razy j. I mogę na przykład określić, że jeden parametr równa się 3. I znowu, korzystając z metody expression call, wywołuję tutaj sobie stałą. Mówię, że tak, jaki tutaj jest target, mówię to, jaka to będzie metoda i przekazuję sobie odpowiednie stałe. Pierwsza stałą będzie na przykład parametr a, to ok, czyli wiem, że będzie 3, a potem mogę użyć sobie expression constant i tutaj przekazać sobie 7. I znowu te całe wyrażenie, które, jak się domyślasz, jest method call expression, umieszczam sobie wewnątrz wyrażenia lambda, które jest typu delegaty action, później to kompiluję i tak dynamicznie utworzyłem sobie kolejne wyrażenie drzewiaste, które zostało skompilowane do wyrażenia, do delegaty i mogę je potem znowu wykonać. Jak się domyślasz, 3 razy 7 to jest 21. Uruchomimy ten kod i zobaczmy, czy tak rzeczywiście jest. Być może popełnię jakiś błąd, nigdy nie wiadomo, co nie. Jest 9 i jest 21, czyli kod zadziałał dokładnie tak, jak trzeba. Pora na kolejny przykład. Pokażę Ci, jak przy pomocy wyrażeń drzewiastych wygenerujemy wyrażenie lambda, które później umieścimy wewnątrz metody where w LINQ-u. I całe te wyrażenie utworzymy oczywiście dynamicznie. Mamy więc swoją listę osób. Jakby co, osoby zawierają tylko swoje imię i swoje włosy, nas to nie interesuje. Mamy więc listę i w tej liście mamy osobę z imieniem KL, druga ma imię CS i chcielibyśmy utworzyć dynamicznego where'a na podstawie typu tej klasy i powiedzieć, że dla właściwości name chcę, żeby znalazł mi osobę, która ma na imię CS. I tak dynamicznie wygenerowana lambda potem by wylądowała w metodzie where i potem w tej liście tak naprawdę miałbym tylko jeden element osoby o imieniu CS. Jak jednak ta metoda z dynamicznym where'em wygląda? Jak widzisz, muszę oczywiście zwrócić sobie wyrażenie drzewiaste w wyniku tej metody. OK. I tutaj mógłbym pójść na łatwiznę, a raczej pamiętasz ten poprzedni przykład get property info, tutaj sobie tą właściwość przekazuję jako nazwę, a tak naprawdę mogło być tu kolejne wyrażenie lambda. Dla uproszczenia przykładu po prostu znowu to jest po prostu string. I co? Mówię, że dla wyrażeniu, które jest typu T, danej naszej tutaj klasy i ma na imię item, później tutaj do item dodaję właściwość, która, jak widzisz, jest tutaj. Później tą całą swoją wartość CS opakowuję wewnątrz wyrażenia stałej, ok.
I później te wyrażenie stałe umieszczam do wyrażenia equal, czyli że dana właściwość prop tutaj, czyli to musi być równe moim wyrażeniu const, które jest tutaj, ok, wszystko się zgadza. I później to całe wyrażenie equal, które sobie tutaj wygenerowałem, umieszczam wewnątrz wyrażenia lambda i przekazuję tutaj item, który tutaj, pamiętasz, na początku tego wyrażenia, czyli ten parametr item, który jest typu mojej tutaj klasy i to całe wyrażenie lambda później sobie zwracam. I w ten sposób wygenerowałem sobie dynamicznego where'a, który później ląduje sobie do metody LINQ i tak mógłbym sobie wygenerować mnóstwo takich wyrażeń lambda, na przykład powiedzieć tutaj here i w ten sposób bym mógł szukać sobie po innych właściwościach i po innych wartościach i tak dynamicznie generować sobie wyrażenia lambda. Pora na bardziej zaawansowany przykład. Teraz przy użyciu wyrażeń drzewiastych chciałbym utworzyć sobie dynamicznie delegatę, która zrobi mi parę rzeczy. Po pierwsze, z danej właściwości, która zakładam, że będzie typu string, chcę wywołać metodę contains i tam dynamicznie przekazać, co ma tam, powiedzmy, na jakim parametrze ta metoda contains ma się wykonać. Zobaczmy, jak to wygląda. Jak widzisz, przekazuję sobie tutaj, że to znowu jest nasza osoba i mówię, że z właściwości name ma się wykonać metoda contains, która będzie zawierała imię string napis ces. I utworzyłem sobie parę takich osób. Jeden nazywa się ces, drugi się nazywa cat, a drugi się nazywa cat ces. Ok, potem to dynamiczne wyrażenie sobie skompiluję i w tym momencie będę już miał tą delegatę. Uruchamiam sobie tą delegatę na tych obiektach. Jak się domyślasz, prawdopodobnie tu rezultat będzie prawdą, tu będzie fałszem, a tutaj będzie prawdą, no bo wewnątrz cata rzeczywiście jest nazwa, napis ces. Jak wygenerowanie takiego wyrażenia wygląda? Zobaczmy. Jak widzisz, tak, muszę tutaj mieć nazwę właściwości, wartość, którą tutaj chcę zrobić przy metodzie contains, więc tak naprawdę co tutaj robię, to jest tak, parametr typu type, później mówię tutaj, jakie musi być property, ok, na bazie property name i wewnątrz tego property name chcę wykonać sobie metodę, więc mówię get method contains, tutaj jest typu string, ok, będę miał method info na tej metody, co nie, wbudowany w typy string. Później ta metoda zostanie połączona z moją właściwością, która została tutaj wygenerowana, tak? Jest tutaj expression call na właściwości dana metoda i jaka tutaj wartość jest przekazana do tej metody, tutaj some value, która jest tutaj. Jak pamiętasz, wartość też musi być jakaś owinięta w jakąś ekspresję, więc to jest expression constant i tutaj przekazuję property value, która mówi, że jest typu string, żeby w trakcie kompilacji coś mi się tutaj nie wywaliło. I to wszystko, wywołanie tej metody contains pakuje wyrażenie lambda, które, jak widzisz, musi być na początku, z jakim parametrem ono tutaj będzie operował. Scalamy te dwa człony tego wyrażenia drzewiastego i zwracam sobie wyrażenie lambda, która będzie taką tak naprawdę delegatą. No i potem, jak już te dynamicznie wygenerowane wyrażenie drzewiaste sobie zrobiłem, to pozostaje mi tylko skompilować i później odpowiednio te delegaty wykonywać na bazie tych osób. No to co, odpalmy ten kodzik i zobaczmy, czy rzeczywiście to tak wszystko działa, tak jak Ci opowiedziałem. Pierwszego jest prawda, potem jest fałsz i potem znowu jest prawda, bo tak Ci mówiłem, cat ces contains, no zawiera zestaw znaków ces, no to jest prawda. Zróbmy coś szalonego. Wyobraź sobie, że mamy już gotowe wyrażenie lambda, które ma nam zwrócić na przykład, że osoby, które już są w wieku większe niż 18 lat, co nie? A chciałbyś na przykład ponownie użyć tego wyrażenia lambda z tym warunkiem logicznym tylko dla zwierząt. Jedyny jest taki problem, że wiadomo, że osoby i zwierzęta to są dwie różne klasy, ale chcielibyśmy na przykład wewnątrz tego gotowego wyrażenia lambda dołączyć nasze nowe wyrażenie konwersji osoby na zwierzaka i na przykład byśmy założyli, że dla zwierzaka wiek to mnożymy razy 4. Więc mamy tutaj nasze gotowe wyrażenie lambda i sprawdzamy, czy osoba przekroczyła już 18 lat, czy jest pełnoletnia. I chcielibyśmy wewnątrz tego predykatu istniejącego dodać naszą metodę konwersji i przy pomocy wyrażeń drzewiastych dynamicznie to powiedzmy skleić to wszystko. Więc co? Mamy tutaj także nasze wyrażenie lambda do konwersji z osoby na zwierzaka i po prostu mnożymy wiek razy 4, no bo zakłada się, jeżeli kot ma na przykład 20 lat, to w wiekach ludzkich to jest 80 lat. Co nie? Logiczne. No to potem jak chcę stworzyć takie wyrażenie, sklejając te oba te wyrażenia w jedno, no to co? Mówię, że parametr jest typu animal entity i tak się nazywa. Później mówię, że moje ciało to tak naprawdę jest predykat istniejący, który jest tutaj i że dodatkowo ten predykat powinien wywołać konwersję, która jest tutaj, z przekazanym parametrem, który jest tutaj. I później całe to wyrażenie body umieszczam wewnątrz wyrażenia lambda, które jak widzisz jest typu delegaty func, która przyjmuje mi zwierzaczka i mi zwróci wartość logiczną. I później te dynamiczne wyrażenie drzewiaste, które sobie tutaj skleiły nam dwa wyrażenia lambda w jedno, skompilujemy sobie i później możemy tę metodę delegatę sobie wykonać na naszych zwierzaczkach, które ma na przykład 1 roczek, 5 lat i 4 lata i w ten sposób zrobiliśmy konwersję z osoby na zwierzaczka i po prostu skleiliśmy dwa wyrażenia lambda w jedno przy użyciu wyrażeń drzewiastych i użyliśmy ponownie kod, nie pisząc, nie idąc na łatwiznę, że po prostu byśmy utworzyli, wiadomo, tutaj od nowa te wyrażenie w taki sposób. O. Co nie? <laughs> O. <laughs> Zobaczmy na bardziej zaawansowany przykład sklejenia dwóch wyrażeń lambda, takim, w którym pojawia się pewien problem z modyfikacją parametrów wewnątrz tego wyrażenia lambda i trzeba niestety skorzystać ze wzorca projektowego Visitor odwiedziciela, który widzieliśmy wcześniej w tym filmiku. Wygląda to w taki sposób. Mamy już znowu swoje osoby. Jedno wyrażenie sprawdza, czy dana osoba przekroczyła już 18 lat, a drugie wyrażenie sprawdza, czy imię danej osoby zawiera więcej niż 5 znaków. Ok. I chciałbym te wyrażenia oba scalić wyrażeniem OR czy lub. Czyli tak, żeby potem miał delegatę dynamicznie wygenerowaną, która mi sprawdzi, że wiek danej osoby jest więcej niż 18 lat i imię jej ma więcej niż 5 znaków. I no i co? Jakbym chciał coś takiego zrobić, to stosuję expression OR i tu jak widzisz jest ciało jednego wyrażenia umieszczone, drzewiastego tutaj umieszczone i drugiego wyrażenia tutaj umieszczone. Ok, ale potem muszę niestety nadpisać ten parametr. I żeby to zrobić, muszę skorzystać znowu tego wzorca projektowego Visitor, odwiedziciela. Napisałem sobie właśnie takiego swoją klasę Visitor, która mi odwiedza parametry. Jak znajdzie parametr, to mi potem go tutaj zapisze. I żebym później mógł ten parametr umieścić do mojej nowej wygenerowanego wyrażenia drzewiastego i w ten sposób, żeby ta sklejenie tych dwóch wyrażeń lambda miało ręce i nogi, bo inaczej by to nie zadziałało. I tak mam tutaj dodanie tego parametr expression w tym miejscu i expression body w tym miejscu. Jakby co parametr replacer tutaj widzisz, on tutaj zastąpił, bo tutaj został przyrównany i tutaj w momencie odwiedzenia został on tutaj zmieniony. Więc ostatecznie później to wyrażenie kompiluję i później mogę umieszczać odpowiednie osoby i sprawdzić, czy rzeczywiście te metody mi działają. Więc zobaczmy, jak to wygląda. O, mam już tutaj swoją konsolę, mam prawdę, mam fałsz i prawdę i rzeczywiście tak jest. No bo tutaj mam 3 znaki, ale 21 lat, tu mamy 3 znaki i jest 17 lat, więc mamy fałsze. Oba warunki nie zostały spełnione. Tutaj mamy imię, które ma więcej niż 5 znaków, więc pomimo tego, że jest 10 lat, warunek został spełniony, OR, ten lub i jak widzisz, wszystko działa. Na koniec pozostało mi tylko Ci pokazać wyrażenie drzewiaste, które wygeneruje mi delegatę, które zmieni pole, a potem zobaczymy, jak podobnie wygląda kod wyrażenia drzewiastego, który mi zmieni właściwość na jakąś nową wartość. Więc tak wygląda na przykład moja metoda, która mi wygeneruje delegatę, która mi zmieni pole. Jak widzisz, pole musi być nazwę field i muszę podać, jakiego typu dane przyjmuje te pole. I mogę zobaczyć, że rzeczywiście w klasie fieldTest mam pole o nazwie field i mam właściwość, która nazywa się prop. Więc w ten sposób kompiluję później te wyrażenie drzewiaste, wywołuję tą delegatę i przypisuję temu polu z tej klasy nową wartość. A potem oczywiście to sprawdzę, czy rzeczywiście tak jest. Zobaczmy, jak ta metoda działa. Po pierwsze pobieram metainformację. Tworzę sobie klasę fieldInfo, która jest z refleksji na bazie danego typu i jej nazwy. OK. Później tworzę sobie parametr expression na podstawie, co on ma tam przyjąć w zależności od typu oraz potem tutaj umieszczam wartość. No i potem pozostaje mi tylko utworzyć wyrażenie danego pola oraz ekspresję przypisania wartości do tego pola, czy tutaj jest value expression, czyli to, czy przypisujemy jakby wartość do naszego pola field, które zostało utworzone tutaj. Czyli dynamicznie wygenerowaliśmy wyrażenie lambda i tak to wygląda w klasach w C Sharpie, w wyrażeniach drzewiastych. Pozostaje nam tylko pod koniec tą formułę przypisania sobie tutaj wszystko umieścić do lambdy, podając konkretną wartość, która ma być także umieszczona i potem te wyrażenie nam zwrócić. Żebyśmy później te wyrażenie mogli skompilować i je uruchomić. W analogiczny sposób działa nam przypisanie zmiany wartości właściwości, bo wzrostu używamy getProperty, wcześniej to było getField, jak widzisz, więc mamy tą refleksję property info, to było field info, widzisz, jest trochę różnicy. <laughs> Analogicznie tutaj tworzymy sobie wyrażenie naszych parametrów. Tutaj expression property, czy mówimy, że to jest, tutaj wcześniej było field, jak widzisz. Property, przypisujemy, jakie to jest pole i później znowu wyrażenie przypisania danej wartości, która jest tutaj. I potem to wszystko pozostaje nam zapisać w formie wyrażenia lambdy i tą dynamiczną utworzone ekspresję, wyrażenie drzewiaste zwrócić, żeby zobaczyć, czy to działa. I to wygląda w taki sposób, że tak, podaję nazwę mojej właściwości, podaję, jakiego typu dane ona przyjmuje, tworzę sobie klasę, kompiluję sobie te wyrażenie, które sobie utworzyłem, uruchamiam delegatę i do właściwości powinna być przypisana nowa wartość, która się nazywa nowa era. Zobaczmy, czy tak rzeczywiście jest. Uruchommy ten kodzik i możemy zobaczyć, że rzeczywiście nowa wartość została przypisana do naszego pola w klasie i nowa era została przypisana do naszej właściwości. I to wszystko, co dla Ciebie przygotowałem w tym filmiku. Jeżeli Cię interesują bardziej dokładniejsze opisy, ten kod, który tutaj omawialiśmy, to polecam Ci zajrzeć do opisu tego filmiku. Tam powinieneś mieć dwa linki do mojego bloga na temat wyrażeń drzewiastych. Jeśli chodzi o same wyrażenia drzewiaste, to jak widzisz, są one bardzo skomplikowane i nie są takie bardzo czytelne. Nawet ja musiałem te wszystkie przykłady pisać, no, z dokumentacją w ręku. I co z tego, że ty to rozumiesz, jak inny programista tego nie rozumie? Dlatego przez te moje 7-8 lat doświadczenia w programowaniu, szczerze mówiąc, ja może widziałem 2-3 przykłady użycia wyrażeń drzewiastych. Jeśli chodzi o rozmowy kwalifikacyjne, tak naprawdę ani razu nie zostałem o to zapytany. Więc możesz się cieszyć, bo teraz wiesz, czym są wyrażenia drzewiaste, a z drugiej strony prawdopodobnie ich nie użyjesz. <laughs> A następny filmik prawdopodobnie będzie o czymś prostszym, na przykład o metodach w klasie string, czy jak tworzymy, łączymy i rozłączamy nasze napisy. I mam nadzieję, że masz dobry dzień, bo jeżeli go nie masz, to się uśmiechnij i hejka, do zobaczenia, sub, like i jedziemy.